Czy lubisz grać Bardem, ale go banują? A może Kalistą, ale ogarnięcie jej pasywki jest potwornie trudne? Nie musisz się martwić. Riot zrobił nową postać. Jest nią Kindred. Dwa duszki, które mają gigantyczny damage i super pasywkę. Jej pasywką są łowy. Markujesz postać, zadaje się większy damage, a po zabiciu jej masz więcej damage'a, o ileś tam procent jej maksymalnego zdrowia. Pierwszym skillem Kindred jest Q, skoki jak u Kalisty. Tak, mają 9 sekund, ale po włączonym W ich cedek to tylko 2 sekundy, a koszt many waha się w okolicach 20 punktów many. To nie jest wcale tak dużo. Jeżeli zrobisz blue i żabę, kolej na reda. O, patrzcie! Red was wyhealał. Czy to jakiś nowy bug? Nie, nie, nie. To pasywka z W Kindred. Heala cię nawet jeżeli masz 100%. W momencie, kiedy widzisz przeciwnego junglera w twojej dżungli, co robisz? Odpowiedź A. Bijesz się z nim. Odpowiedź B. Stoisz i czekasz. Odpowiedź C. Bijesz się z nim! Dokładnie tak. Musisz go zabić. Zabrał ci jednego raptorka. Tak zdobywasz pierwszego fraga i więcej damage'a. Jeżeli widzisz znów tego samego junglera, który niszczy twoje wardy, musisz go zabić. Tak jak teraz. Bierzesz egzosta, rzucasz na niego, a reszta nie powinna być wcale taka trudna. Jeśli nagle pojawi ci się Jax, bij się z nim. Tak, ma stuna, ale jest sam. I nie potrafi z tego skorzystać. Jeśli przeciwny jungler zabrał ci raptory, musisz mu zabrać reda, a najlepiej życie. Narzucasz na niego swoje W, które zdaje procentowy damage, a potem kradniesz jego reda. Jeśli lubisz grać bardem, ale go banują ciągle, zagraj Kindrą, jej ulti jest przegięte, nie pozwala ci zejść poniżej 10% twojego maksymalnego zdrowia, a pod koniec kastowania cię leczy. Czy to nie jest chore? Słyszysz, że robią dragona, tak? Idź go zabrać. Ale uważaj, Jax ma stuna, nie! No, to jednak już nie żyjesz. Przeciwnicy poszli awka, bo jesteś taki zajebisty. Kończysz grę i jest wygrana. A oni mają luza.
Potrzebnymi itemami dla Kindred są oczywiście Pożeracz. To ma gigantyczny damage, choć w najnowszym patchu go trochę znerfili. Potem idzie Botrk, żebyś mieć więcej lifesteala i attack speeda. Trinity Force, bo skakanie. Buty Berserkera, im szybciej bijesz, szybciej zabijasz. Krwiopijec. Botrk to za mało lifesteala przecież, prawda? Guardian Angel albo Infinity Edge, jeżeli cię fokusują, a na pewno będą to robić, buduj Guardian Angela, będziesz nieśmiertelny, razy dwa. Albo Infinity Edge, kiedy twój AD carry jest bardziej nafidowany od ciebie. Wtedy to ty będziesz nafidowany, a on nie. Dziękuję za oglądanie mojego odcinka. Zapraszam do kolejnych odcinków. Łapkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, to jest dla mnie bardzo ważne. Jeśli komentujecie, doceniacie moją pracę. A tymczasem do kolejnego odcinka. Siema!